Hej, cześć, dzień dobry moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Wojtek, miło mi was gościć w kolejnym odcinku z naszych przygód w Dead by Daylight Ruletka Challenge, a jest ze mną Agnieszka.
Jestem! Intro!
Po intrze.
Tak.
Więc słuchajcie, bez zbędnego przedłużania, uwaga, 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 odpalam ruletkę, której nie ma dźwięku, nie wiem czemu.
<laughs> Oho.
Moja droga, trzy perki.
Czyperki, dobra.
Trzy perki.
Czyperki, czyperki.
Także jeden muszę wywalić.
Um...
No na pewno nie to. Dobra, przeczucie detektywa u mnie idzie out.
No to, to.
Dajemy ready i zobaczymy, jak to wyjdzie. A ja wam, moi drodzy, przypominam oczywiście o zostawieniu łapki, komentarza, subskrypcji. Wpadajcie na socialki, linki macie oczywiście w opisie do filmu i dziękujemy komu?
Wspierającym.
Dokładnie tak.
Tak.
Jestem bardzo ciekaw, jak to będzie.
Mhm.
W ogóle pić mi się chce. Ja się na chwilę oddalam od komputera, muszę wodę wziąć.
Oho, oho, oho.
Nie słyszę cię?
<laughs> Ej, musimy teraz Wojtka obgadywać tej. A wiecie, że...
Jestem.
A, kurwa, przyszłeś.
No, jestem, ja tylko do łóżka doszedłem, bo tam woda.
<laughs> Nie, ja wiem, żartuję. <laughs>
A wiecie, że... Co wiemy? Słucham.
A, I mówiłam, a wiecie, a, wie, a wiecie, że Wojtek jest, przyszłeś, już nie mogę, wiesz.
Spill the tea.
<laughs>
Pomyślę, że mnie tu nie ma.
No, no. Ale dobra, żeby był jakiś dobry killer. Znaczy nie, że dobry za dobry, ale dobry dla nas, kurwa. Tak.
Och, well.
Well, well, well.
Jak pewnie nam się trafi jakiś spocuch.
No pewnie jo.
W ogóle ja słyszałem gdzieś, że <clears throat> były plany na to, żeby były zrobione lepsze te antykampa i się z tego wycofali.
<laughs> A tak, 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 tak. No, no, no. Bo to było na P T B chyba? Próbowa... Chociaż nie wiem, czy to zrobili. Ale się wycofali, no. Na razie się wycofali.
Masakra.
No, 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 no. Zobaczymy, co tu będzie.
Boję trochę.
<laughs> Jaka mapa.
Przysięgam, jak mi dadzą tego bubę albo magika, to ja wychodzę.
Magika.
To będzie najkrótszy odcinek w historii.
<laughs> Posłuchaj.
Albo kostka, też wychodzę.
<laughs> Aha. W ogóle jak będzie killer na mapie, to wychodzimy.
Tak, w ogóle jak będzie killer, to wychodzimy.
<laughs>
Jak, mnie, jak trafi kogoś, to wychodzimy. O Jezu, jeszcze ja małoka bez łoka. Ale to ta duża, dobra, to może być.
No to to bat, mogło być gorzej.
Jeszcze w miarę lubię. To ty? Nie, to Bro- Brian Adams.
Nie, jestem ten. Ja mam czerwone włosy.
Chodź, Brianusz. Nie ma gena.
Ja się boję. E, strzelacz, strzelacz.
Oh my god.
Koło głównego domu.
No, ja właśnie tu jestem.
O!
Jezus!
No bo tam menda mi...
Dobra, idę kręcić przed. O, o, o.
Dobra, to było, to było, no bo mi biegla ta. Mogłam uciekać w sumie. Zawsze się ucieka, jak killer idzie. A ja sobie robiłam ziemię.
I zawsze się ucieka, jak jest możliwość.
Ehm, no ale ona biegła z nimi, mówię...
<laughs> Jak nasz adept.
No. No, no.
Czy ktoś tam jest bliżej ciebie?
Kurwa. E, no, siedzi.
<clears throat> Dobra, to ja tu robię.
W domu. A nie, robi... Co ona robi?
To mam iść, tak?
E, no bo ona coś tam grzebie.
Sorry.
I uważaj, killer idzie w twoją stronę. E, zakręcił, zakręcił, poszedł. Dobra, ściąga mnie.
Aha.
A ty, kuźwa, ty, a ty, kim ty, kurwa, jesteś?
Ech.
Dostaniesz pidoj.
Właśnie mojego... Wrócił do... Wraca do was.
Zanim ona tu dojdzie, tej granie z randomami.
Jakbyś poszła w stronę szaka, to... Może chodź w moją stronę szaka, co? Będziemy razem robić, a randomy niech se radzą.
E, e, o, o, oni tu w sumie... Ja jestem daleko, wiesz, Wojtek?
No to... No dobra, to rób jak możesz.
No na razie robię. Oni się tam bawią, e, ten Brian Adams.
Mhm.
<laughs> Ta chomica jedna.
Brian Adams!
Zamiast po mnie przyjść, to się coś tam macał.
No i Brian Adams leży.
Indeed.
Ty robisz z tym rock'n'rollem?
Tak, tak. Jedziemy żena.
Tutaj jeszcze szkoda, że nie ma czegoś takiego, że pokazuje...
O, wybucha jak wiesza.
A to mi nie wybuchło, widocznie nie byłem w zasięgu.
Za daleko.
Szkoda, że tutaj nie ma czegoś takiego, że... Cholera.
Idzie do ciebie?
Tak.
Dobra, idę odwiesić. Nadciągam.
On mnie widział. No wyszedł, naprawdę!
No i, i ej, ej, no wiesz jak on grał? Dość, że kurwa biegł z killerem koło mnie, zawisł i się kurwa obraził.
Co za ludzie.
Serio. Kurwa Brian, ty jesteś, wiesz co? Nie wierzę w takich ludzi, nie wierzę.
Ja też nie.
Bo ma pierwszego haka, to kurwa wyjdę. Serio?
Aaaa!
Ojej.
Nie! Kurde! Myślałem, że go trochę porobię. A to dupa, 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 dupa.
<laughs>
Będę chyba...
Czekaj, ty wisiałeś, Boże, ty robiłeś killer szaku, tak?
Nie. Jeszcze nie wisiałem. Nie, nie w szaku.
Nie, nie.
Teraz się z nim gonię właśnie w szaku.
Aha, dobra, to ja tam nie idę. Czekaj, bo tu jest Jen i tu jest Jen. Trochę lipa. To ja idę stąd.
Goni mnie!
<laughs>
No dlaczego to nie puściło tej palety? No ja nie rozumiem tej gry, no.
Oho. Ej, czy to będzie ten barba, czy nie?
Bardzo daleko. Chociaż nie.
Co?
To?
Co? Że co za daleko?
Nie wiem, poszedł do środka.
No, bo może ma barbę.
A, że bar... Dobra, okej. No może mieć.
<laughs> I tak.
Nie, bo nie zrozumiałem przez chwilę.
<laughs> Ej, dzisiaj mamy taki dzień właśnie na, na...
My brain stop working.
Ej, dzisiaj mamy taki dzień na nagrywki, że ja nie, ja nie wiem, co się z Wojtkiem dzieje.
O bot. Kobocie, lecz mnie! O, zajebiście.
<laughs>
Yy, czy ty jesteś tam koło szaka?
E, tak, robię tego żena.
Dobra, idę. Macnę tego, żeby się nie psuł.
Jadę z tym żenem.
A robisz tam w szaku, czy przed szakiem?
E, przed.
Okej.
Jak będzie wieszał, trzeba puścić. W sumie.
To puść.
O. Kto wie, czy on tu nie przelezie.
No na razie... Na razie chyba nie.
Zdążymy?
Nie wiem. Tak, raczej tak.
O. Dobra, zdążymy. Au, au!
Pójdziesz po niego, czy...
E, teoretycznie mogę tam się zbliżać.
Dobra, to ja pójdę na drugi koniec mapy robić gena. On jest... No, zda, dasz radę, zdążysz, zdejmiesz.
Idę tak naokoło. A ciekawe, co bot robi.
Mm, wydaje mi się, że on robił chyba gena wcześniej, tego, bo ja doszedłem do jednego gena, żeby go dotknąć tylko i akurat tam robił, ale...
O.
Ja jestem po przekątnej w, w krańcu mapy.
E, idzie, idzie, idzie ten, idzie, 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 idzie.
Gdzie idzie?
Do mnie.
No, was dwójkę widzę, łapa, łapie.
Kurwa, tuneluje. No tuneluje, no. Fajfus.
No i za to już powinna być kara dla killera.
No, y, podstawiłam się, walnął mnie, a anyway poszedł, kurwa, tunelować. Co za chamica. No chamica.
O, ale mi gena nie wydupiło z daleka chyba.
Dobra, chyba bot pobiegł. Po tego.
Ja mam połowę już.
A nie, nie pobiegł.
Na drugim końcu mapy. A ty którego gena robiłaś przed chwilą?
Eee, tego koło domu, ale wiesz co? E, trzeba będzie po niego iść, bo ja jestem dziabnięta, a on goni...
No, co goni?
Gonił bota, ale skręcił. Trzeba iść po, po tego duta.
Kurczę, bo ja chcę tego gena sko- Idź po niego, idź po niego szybko.
Ale ja mam, jestem dziabnięta. Chyba bot...
Ale on idzie w moją stronę.
Kto? Kto?
Killer.
Przecież ja tu jestem koło ciebie.
Gdzie? No, teraz jest killer.
No, teraz idzie, no.
Cholera.
Nie zdążyłeś? Ej, mam nadzieję, że ten bot go ściągnie.
Chyba nie, no nie. Te boty to też głupie. One powinny biec od razu, jeżeli ktoś...
Ej! No chyba żort.
Cholera. No ja, ja teraz będę leżał.
Przecież on tam biegł. Ja piejdoję.
I bot sobie gena robi.
Nie.
Mhm.
Nie.
Ja myślałem, że ty jesteś tam koło niego gdzieś.
Nie, on, killer był tu, ja byłam dziabnięta. I on szedł za tym, za... On szedł za botem. A ja byłam tu.
Idzie do bota. Idzie do bota. Gdzie? A tu jesteś.
Tu, tu byłam, za kamieniem.
Zrobi? Zrobi. I od razu wiesz.
Ale głupkowaty bot tej.
I teraz musimy wrócić do tamtego szybko zrobić.
Tak.
Ja myślałem, że ten bot tam pójdzie, kurde, a on...
Ja też, bo go widziałam, raz najpierw szedł, ale potem zakręcił, a potem kurwa bo, y, zrobił gena, zamiast iść po wisielca.
I on był bliżej niż my.
Przecież psychiczne.
Frajer.
Jak one są zaprogramowane tej? Że nie ściągają?
Nie wiem.
Nie rozumiem. <coughs> Dobra, zdążymy.
Ja zdążę wejść do szafki. O, zdążyłem.
Idę na killer szaka tej.
Jeden generator.
Tak. Ta pytanie, czy on naprawdę ma barbę.
No mnie raczej nie widział. Ale kto wie.
Hmm. Czekaj, on gdzieś tu się świruje. Idzie pod bota.
No szuka tutaj w okolicy.
Uważaj tam, Wojtek.
O kurde, traf. No i dlaczego to bez sensu to działa?
Dobra, y, zdejmuję przynętę.
<clears throat>
Zdjęłam przynętę. Bota.
Nie, nie, nie pobiegł za mną.
<laughs> No, bo bota, poza botem, tuneluję. Ale frajerko.
Dobra, ja się wyleczę apteczką.
Ja.
Mhm.
To jest żenada.
Zostawia go? Nie. Poczekaj, ja do szafy, Aga.
Tak, właśnie jestem. Do szafy, hej pasterze.
<laughs> Do szafy, hej pasterze!
<laughs> Kurwa. <laughs> No ja nie wiem.
No ja też nie, został jeden generator, to marne szanse.
No nie fart z tym jednym kolesiem.
No.
Idzie do domu. Koło mojej szafy.
Do głównego?
E, skręcił, skręcił. Poszedł teraz znowu w głąb.
Dobra, no ja się tu wyleczę, ale tu nie ma chyba nigdzie w domu i obok.
Jest w domu.
W domu?
Tak, robię go.
O kurde, ale on jest od zera. Cholera. No tu nie ma innego generatora.
O kuźwa, idzie.
Wraca, tak, widziałem. Dobra, no ja idę gdzieś w głąb mapy, trzeba znaleźć jakiś... Bo trzy generatory powinny zostać.
E, tak.
Taku.
Czekaj, on znowu idzie tu do domu?
Pamiętam, czy w szaku był. Mm, regresuję go. W...
W domu?
Tak.
Kuźwa, ciężko będzie.
Będzie, to prawda. W szaku nie ma, to gdzie jest reszta generatorów?
Idzie.
Do domu?
Do mnie.
Ale do domu?
Tak. O!
Kurde, tu jest jeszcze jakiś na środku.
A! Kurwa!
Tylko problem jest taki, jeżeli on cię dziabnie, to on będzie ciebie trzy, przy tobie będzie.
A nie wiem. Kurwa, ciężko się na niego gra. Jak on tak przyceluje, to już po tobie, kurwa.
No. Chociaż mnie parę razy nie trafił na początku, wiesz?
No ja, kurwa, ja spanikowała i wjechałam mu pod lufę, kurwa.
<clears throat>
No ciężko, kurwa, jeden żen. Nie wiadomo, gdzie one są i on je patroluje cały czas.
No właśnie. Właśnie bym go zregresował. Mam nadzieję, że mnie nie znajdzie w tych bambusach.
<laughs> Ale on i tak mnie przytuneluje. Bo on jest tunelem.
A tu jest... Ko- A nie, dobra, tu jest paleta. Wraca do ciebie? Nie, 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 nie wiesz.
Jest tak przed domem. Ty i tak nie zdążysz, ja już killem się robię.
Zdążę.
Nie zdążysz, ja się zabijam.
Zdążę.
Zabijam się!
Mhm. Zdążyłbym.
I tak...
Puściłaś jeden ten?
E, tak, no. Bo mi ten...
Ja bym zdążył, Aga, dobiegłbym.
Chodzi o to, że on i tak by mi przytunelował.
No.
Nie ma sensu. Oglądaj.
Mhm. To by było tyle.
Co, już zamknął?
Te.
O.
Tylko problem jest teraz taki. Te bramy są obok siebie. Na jednej ścianie.
W ostateczności daj mu kapteczkę.
No, myślę, że weźmę ode mnie apteczkę.
<laughs> Czasami się zgadzają. Ale on jest spocony dość. Jak już tak tuneluje chamsko, to już jest amenu.
Jest.
Że jak mi żołądek boli z głodu.
Mnie też.
Ja cię weźmie od tyłu. Nie?
Nie. Masz apteczkę, ci oddam.
Nie gadaj. O!
To za spoceniec.
A czekaj, może cię puści. Może.
Memento mi zrobi.
Zaś, wiesz co?
A żeby ci w życiu antyperspirant nigdy nie pomógł.
Żeby, kurwa, miał czkawkę cały dzień.
<laughs>
Kurwa. Chumica. Ale spocony!
Spoceniec. No mówię, życzę mu, żeby mu żaden antyperspirant nie pomógł w życiu.
<laughs> Się go mrówki pogryzły, kurwa.
G G.
No, ty gdzieś widział G G, kurwa, ty tunelu.
A, to on zapika. Nie zobaczę, skąd jest.
Ja wychodzę.
Ale domyślam się, że jakiś Pocuch Federation.
<laughs> Spocuchy.
Raczej na pewno. No dobra, moi drodzy, ale to poszło jak poszło, to jest ruletka, inaczej się tutaj nie da.
Z randomami się ciężko gra.
To prawda. E, także co, usłyszymy się pewnie w kolejnym. Na razie nie ma żadnego nowego e, surwa, żeby tutaj wyszedł. Nie ma chyba żadnego eventu w planu, chociaż chyba halloweenowy jakiś się chyba będzie zbliżał.
A, może, może.
Ale to jeszcze zobaczymy. Na razie ciśniemy dalej ruletkę, zobaczymy jak to wyjdzie, więc co, my wam za dzisiaj dziękujemy, była Aga.
Byłam.
Byłem też ja. Także co, trzymajcie się, cześć i pa pa!
Pa, pa!